Witam Was bardzo serdecznie w eksperymencie o nazwie Co się stanie, kiedy będziemy usiłowali zainstalować starszy system niż obsługiwany na laptopie. Miałem ochotę zainstalować na tym oto moim Sony Vaio, którego naprawiłem już prawie rok temu. Miałem ochotę zainstalować Windowsa X P na tym laptopie. Miałem ochotę zainstalować Windowsa dwa tysiące. Aczkolwiek jak widać tutaj jest napisane Windows siedem, czyli że jest no, przystosowany pod Windowsa siedem. To jest Windows X P, czyli jest przystosowany pod Windowsa X P. Po drobnych fixach na pewno by to ruszyło. Ale zwykle te fixy trzeba robić w BIOSie. A co się stanie, kiedy nie ma się dostępu do tych drobnych fixów? A jak wiadomo, w laptopie jest bardzo trudno wymienić BIOS. Przynajmniej mi się nigdy nie udało tego zrobić. A jeżeli wam się udało, no to może nie macie ani Sony, ani Toshiby. I będę wam gratulował. Mi się to, tego nigdy nie udało zrobić. Nigdy nie udało mi się, no jakby to powiedzieć, odblokować tych funkcji. A mianowicie tutaj w tym wypadku trzeba by było zmienić dysk z A S C I na A S, A C I na I D E, I D E, że tak powiem. A tutaj trzeba by było wyłączyć cache, ka-, cache, kaszowanie pamięci, tak można powiedzieć, nie kasowanie, kaszowanie, caching. Zatem chciałbym pokazać odcinek, w którym to moja zachcianka jest nierealizowana. <laughs> Jak również zaznaczam, że wiem, iż dwa odcinki mam, mam do roboty. PlayStation spokojnie, ładnie działa, chociaż jest tutaj odłączone. Nie będzie z tym problemu, niebawem będzie stworzony odcinek. Jak również Windows Neptune, który może zapoczątkować różne serie, różne serie filmików, które mogą opisywać różne ciekawostki. No dobra. Postawiłem to oto bydle tutaj i to jest to bydle Sony Vaio. Ludzie nie lubią Sony Vaio, a ja je lubię. Nigdy nie sprawiało mi jakichś dużych problemów, prócz tego, że jak go upuściłem, to się zepsuł wiatrak i się wszystko tam chłodzenie zepsuło. I musiałem je wymienić za dwadzieścia złotych i dwadzieścia pięć groszy. No dobra. Ale wszystko teraz działa. No i oczywiście nie mógł, nie mógłbym zapomnieć o zasilaczu. Hmm. Pamiętacie, kiedy jeszcze robili takie długie zasilacze? No ja też nie pamiętam. Jest tutaj obecnie zainstalowany, ładnie skonfigurowany Linux Ubuntu szesnaście zero cztery. I byłoby wszystko ok, gdyby nie fakt, że na obecnym dysku, czyli tutaj osiemdziesiąt gigabajtów SATA, No, ten Linux działa jeszcze wolniej niż ten zapchany Windows dziesięć. Tak też e, mijamy się z celem tutaj troszeczkę. E, różne dystrybucje próbowałem, ale większość nowych dystrybucji ma system D. A z tymi, które nie mają system D, no to, no to nie chce mi się walczyć. <laughs> Gdzie mi się tutaj w ogóle posiały te dobre dyski, bo przecież ten komputer przyszedł sobie z dyskiem pięćset gigabajtów, dość szybkim. No, jeden się popsuł, ale to już wiadomo. sześć lat to może się popsuć. Intensywnego i dość, no, dość mocnego używania tego komputera. No, może się dysk popsuć. Wymieniłem go na pięćset giga. Potem <laughs> to pięćset giga wrzuciłem do PlayStation trzy. Potem miałem trzysta dwadzieścia giga, które też było dość szybkie. I oddałem to rodzinie, bo im się tam zepsuł dysk w laptopie. No i zostałem sobie z dyskiem osiemdziesiąt gigabajtów. I co my będziemy robić z tym oto laptopem śmiesznym? W sumie on nie jest taki wcale śmieszny. Jest całkiem dobry. No. Mimo że tutaj widnieje sobie naklejka Windows siedem sieben sieben, to ja bym sobie postawił tutaj Windowsa X P. Co wy na to powiecie? Wszyscy tutaj prosili mnie, żebym stawiał Windowsa siedem na starym moim laptopie, a ja tutaj heheszki <laughs> postawię na nowszym laptopie Windowsa X P. Mamy sobie tutaj nagrane I S O Windowsa X P zmodyfikowane lekko przez Enlight, żeby dodać sterowniki SATA, ponieważ jak wiadomo w takich nowszych laptopach jest SATA, a Windows X P bazowo nie obsługuje SATA, więc zripowałem sobie swoje I S O, znaczy ze swojej płyty tam i o, i robimy sobie I S O. Dodałem tam sterowniki SATA i powinien teraz chodzić. Właśnie skończyłem robić backup i zaraz będziemy podłączać U S B. Aby dobrze nagrać pendrive bootowalny, najbardziej polecam użyć sobie aplikacji Rufus. Nie wiem, czy to jest najnowsza wersja, ale działa. No w tym wypadku wystarczy nam czterogigabajtowy pendrive. Podłączamy go, uruchamiamy takiego, ściągamy i uruchamiamy takiego Rufusa. Wybieramy sobie obraz I S O odpowiedni. On tam nadaje nam parę takich drobnych namiarów, co najbardziej pasuje. I klikamy start i tworzy nam ten pendrive. Trochę to potrwa, ale, ale powinno działać potem bezproblemowo. Śmieszne jest to w starych laptopach, może nie tak starych, ale w tych takich z dwa tysiące dziesiątego, mniej więcej dziewiątego, że port eSATA zwykle jest połączony z portem U S B, co nam daje dodatkowy taki ukryty port U S B.
No to trzeba będzie zacząć instalowanie. Klik. No dobra, teraz powinno coś ruszyć. Idzie bezpośrednio z pendrive'a. I zobaczymy, co się wydarzy. Musimy chwilę poczekać. Bo na razie się wyda, wyda, dzieje nic. Coś tak czuję w kościach, że to niezbyt ruszy. Dlatego też um, zacząłem nagrywać sobie płytę D V D. Może to będzie działało. No nie wiem, no może Windows X P nie lubi bootowania z U S B K. No to robimy podejście drugie. Tym razem używamy napędu D V D, ponieważ ten laptop nie lubi czytać e, bootowalnych, bootowalnych płyt z C D. I co się stanie? Naciśnij, Jezu, Rasza z dysku C D, ha, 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 z dysku D V D, hehe. No dobra, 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 nieważne. No, no dobra. O, widzę, że to naprawdę dobry początek. I bardzo dobry początek współpracy. Ja już czuję, że to będzie naprawdę fajny dzień. A właściwie to noc. Dobra, to jeszcze raz. Się nagle zrobiło rano, a ja znalazłem problem. Popatrzcie sobie, to jest zakładka Advanced w BIOSie tego komputera. Jak widać, nic nie widać. No po prostu nie ma nic, no. A problem jest taki, że do instalacji Windowsa X P konieczne jest zaznaczenie trybu I D E, nawet jeżeli są to dyski SATA. Mógłbym skorzystać z jakiejś turbo modyfikowanej wersji X P, ale no nie wiem, może, może lepiej nie. Ten, ten Linux jednak jest całkiem ok. Widzicie? Linux się obronił. Du, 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 du. To dla odmiany spróbujemy sobie Toshiby z Windowsem dwa tysiące. Jak widzimy, Toshiba wspiera Windows dwa tysiące na tym laptopie. Dlatego let's do it. Sterowniki przygotowane, nagrać się na płytę i, i działamy. Znamy już to ujęcie. Wyjmujemy dysk. Drugi dysk gotowy do działania. Wkładamy. Wybieramy sobie napęd C D D V D i powinno ładnie pojechać. O, widzicie, cudownie. Pach. No to instalujemy. Ten fragment na Windowsie dwa tysiące zawsze trwa bardzo długo. Na Windowsie X P dużo szybciej się to ładuje.
Wygląda na to, że znów coś źle zrobiłem. Dobra, trzeba będzie to sprawdzić. Okazało się, że ten blue screen był spowodowany pamięcią RAM. Może po prostu nie jest obsługiwana ta pamięć RAM, dlatego wymieniałem ją na starą, co rok temu właśnie wymieni-, wymieniłem ją ponownie. Dobra, let's do it. Pamięć wymieniona. Nadal to samo. Dokładnie ten sam błąd. Nie jest to spowodowane zatem pamięcią RAM. Nie jest to spowodowane pamięcią M P C M C I A, czy jakoś tak. I no po prostu nie wiadomo, czym to jest spowodowane. Może po prostu ten laptop nie jest przystosowany do Windowsa dwa tysiące. Mimo że ma sterowniki. Brrr, no i co teraz? Kolejny sprzęt już pozamiatany. Niestety okazało się, że aby zainstalować Windowsa dwa tysiące trzeba wyłączyć w BIOSie caching, czy jakoś tak. Co za tym idzie, nie mogę tego tutaj zainstalować, ponieważ również nie mogę tego tutaj wyłączyć. No to chyba na tyle już z tej zabawy. Trzeba będzie włożyć pamięć RAM ponownie. Werdykt jest bardzo prosty. Nie instalujmy starszych systemów niż laptopy zostały do tego przygotowane. No dobra, no to powinniśmy się wreszcie zabrać za tworzenie nowego filmika. Szczególnie, że będzie to bardzo ciekawy temat. Tylko najpierw muszę na-, naprawić O B S a i inne naprawy te programy do nagrywania, ponieważ po ostatniej aktualizacji Windowsa dziesięć się zesrały. No dobra, to mam nadzieję, że <laughs> jako tako chociaż filmik się trochę spodobał. I do zobaczenia niebawem.